Sprawdzam, czy Beata kojarzy kreskówki z mojego dzieciństwa. Dobra, to jest chyba największy klasyczek. No, jak nie znasz, albo czy lubisz, nie lubisz, to nie, to ja się obrażam i wychodzę. Tom i Jerry.
Ja się nudziłam na tej bajce bardzo.
Co?
No.
Jak można się nudzić na tej bajce? Przecież to wtedy, jak byłem mały, to było śmieszne, ciekawe. <laughs> Ale weź!
Tam dialogów nie ma!
No, ale to nie o to chodzi. Co ty, dialogi musisz mieć w życiu w każdej bajce?
Tak.
Nie.
Ja się zawsze na niemych filmach nudziłam, bo brakowało mi tych takich emocji, takich dialogowych, a nie tylko takich wizualnych po gestach.
Ty już kojarzysz, kto kim jest, kto jest złym, nawet tylko po tym, co robią, po mimikach twarzy bez dialogów. To jest też fajne, jak się obserwujesz charakter postaci bez dialogów, nie? Fajne, fajne.
Ale nie wyczujesz tak tych wszystkich emocji, co nią konkretnie kierowało w danym momencie, tylko że okej, jest złośliwa, jest zła, jest dobra, jest nijaka, ale nie masz tej bazy takiej pełnej, wiesz, co, dlaczego i tak dalej.
Dobra.
I nudne to było.
Było fajne, cicho, nie znasz się.
Ja
Wychodzę w ogóle. Nie wiem, kiedy wrócę. Dobra.
po mleko idziesz.
Idę po mleko, nie wiem, kiedy wrócę.
Bo ja...
Idę po krowę.
Dało się to oglądać, nie była to moja znienawidzona bajka, ale ogólnie rzecz biorąc, jak mogłam i leciało coś innego, to przełączałam kanał.
No nie.
Sorry.
Nie. Dobra, następna.
No. Co to jest?
Johnny Test. Na Cartoon Network. A przecież ty Cartoon Network nie oglądałaś.
Nie no, oglądałam.
Ja.
Oglądałam, ale tej bajki
Johnny Test. Nie kojarzysz? Nawet nie kojarzysz w ogóle?
nawet wizualnie nie poznaję, co to jest. Ja tego nigdy chyba nie widziałam.
Postaci nie kojarzysz?
Nie.
Wow. Ej, no co? To było o życiu nastolatka, który chyba na którym siostry robiły pewne eksperymenty, bo one były jakimiś naukowcami. A on był takim zwykłym nastolatkiem, on był takim królikiem doświadczalnym i chyba dobrze, dobrze pamiętam, już nie pamiętam, bo dobrze pamiętam. Nie kojarzysz? No to nie, no to nie mamy o czym rozmawiać.
Nigdy. W moim świecie ta bajka nie istniała. Ona się nie wydarzyła.
Jer.
Ja nawet nie wiem, czy ja ją lubię. Nigdy jej nie widziałam. Albo nawet nie pamiętam, że ją widziała, bo na przykład raz mi się gdzieś przewinęła, nie wciągnęła mnie i już wiesz, później na przykład pomijałam czy coś.
Okej. Dobra.
Ale nie kojarzę, żeby coś takiego istniało.
Okej.
Jakaś mało popularna musiała być chyba.
Już mam. Nie wiem, wiesz w sumie, czy dużo ludzi oglądało, czy nie, ale no, ja lubię. Tak czy siak. Trzecia bajka.
Nie, to jest Dexter, tak?
No, Tajne Laboratorium Dextera.
To była bajka, która była dla mnie coś na wzór Chojraka. Dziwna, straszna i okropna.
Jak to?
Ja miałam w sobie złe emocje jak po Johnnym Bravo.